A co jeśli to wszystko to jest tylko symulacja i nie ma żadnych lekcji do przejścia? Co jeśli całe to cierpienie to jest bójda i ściema? I całe te duchowe tłumaczenie, że twoja dusza przyszła tutaj po to, żeby wzrastać, żeby się rozwijać i dlatego to cierpienie ma taki sens. A co jeśli tak nie jest? Czy spojrzałaś, spojrzałeś kiedyś na to w ten sposób? Czy z tej perspektywy nadal wybrałabyś, wybrałbyś taką ścieżkę tego cierpienia, tych lekcji? Czy wybrałabyś, wybrałbyś coś zupełnie innego? Coś lekkiego, przyjemnego. Co wtedy? Co jeśli to jest tylko projekcja, którą sama, sam stwarzasz? Taka właśnie symulacja. Podziel się refleksją.